Witam was wszystkich, ja mam na imię Alex, to jest kanał Underverse Polska. Jest to specjal na 200 subskrypcji, jakim jest drugi Q&A. Specjal na 300 subskrypcji możecie dawać też w komentarzach pod tym filmem, a bynajmniej pomysły na niego. A no dzisiaj podpowiadam na wasze pytania. Ten odcinek jest nagrywany spontanicznie, bez przygotowanego skryptu, więc nie będzie jakoś dużo cięty oraz mogę mieć dużo e, y, e, y, m i tego typu innych. Więc tylko tak informuję od razu. Wielka Kicia pyta, czy uważasz, że X-Event Frisk wie, że przed nim była, to wcale nie jest chłopak. Oryginalna wersja X-Frisk, bo jakby nie patrzeć, bardzo chętnie broni X-Gastera. Tak, wie, w sensie jakby oni pamiętają o swoich poprzednich przygodach, tylko że i Chara i Frisk, znaczy nazwijmy to przygodach, tylko że ich mindset jakby zmienia się przez każdą linię czasu praktycznie. Jak myślisz, w jaki sposób multiversum zostanie naprawiony i przez kogo? Najpewniej X-Gaster po stworzeniu swojej wersji Undertale stworzy całe multiversum na podobieństwo X-Tail. Albo ktoś przemówi mu do rozsądku, że po prostu wszystko powinno być tak, jak było. Czy kiedyś zrobiłeś swoją postać i linię czasu? Nie. Mr. Flower pyta, jaka jest twoja ulubiona postać z Underverse? Cross. Tapusz.pl pyta, sok czy woda? Sok. Glitchtail czy Underverse? Underverse. Glitchtail też lubię, ale Underverse jednak jest ciekawsze. Albadon 7502 pyta, czy lubisz pociągi? No, mam znaczy nie tyle co mieszane zdanie, to po prostu nie wiem, jak mam to powiedzieć. No lubię, no. Artur Rajewski pyta, co się dzieje na kanale Alareza, bo miał zmienić czy coś. Tam dogadałem się z nim w komentarzach, że tu w odpowiedziach do komentarza, że chodzi o to, że o co chodzi z drugim kanałem Alareza. Alarez aktualnie zmienił ten pomysł nieco i to nie będzie nowy kanał na naprawienie zasięgów ze wszystkich z tamtych filmów, tylko po prostu będzie nowy kanał na gry i tam sobie po prostu gra i wrzuca filmy z tego. Loftstar UW pyta, jak zaczęła się twoja przygoda z Undertale i AU? No zależy. Ogólnie to było mniej więcej tak, że byłem przez duży czas w fandomie Stevena Universa. Słyszałem właśnie tą piosenkę chyba, którą wszyscy znają, Stronger Than You. Powstał do tego cover zrobiony przez DJ Smella. Widziałem animację z tym. Spodobało mi się i później na głównej wyświetlił mi się dubbing Bonexa do 0.5, znaczy nie do 0, Boże, nie do 0.5, do 0.2. I tak jakoś zacząłem obejrzeć, nie rozumiałem nic, to obejrzałem sobie Elevena, później wtajłem się w fandom i później jest teraz. <laughs> Dlaczego postanowiłeś nagrywać teorię ciekawostki i tłumaczenie akurat z Underverse? Ponieważ Underverse jest fajne oraz jest to w miarę oryginalny content. Box de la pyta, czy Ozjasz Goldenberg ocali multiversum przed lewacką hordą? Tak! Magix pyta, jaka jest twoja ulubiona dusza? Moja. <laughs> Nie wiem, jak się nazwać, pyta. Dlaczego nie lubisz Killera? Ja lubię Killera, tylko po prostu Jackie nie potrafiła, wcisnęła go na ostatni odcinek sezonu, dzięki czemu nie był on praktycznie, nie miał czasu się popisać oraz był totalnym fanserwisem, dlatego był wciśnięty w ten ostatni odcinek. Czy Ink jest zły? Nie. Ink jest neutralny, tylko pomaga X-Gasterowi w złych czynach, ale on sam w sobie zły nie jest. On robi to, co... On jest samolubny i neutralny, dzięki czemu to, co robi... Po prostu robi to, co sprawi mu jakąś korzyść, dlatego pomaga X-Gasterowi, bo będzie odczuwał po prostu więcej rzeczy, jak X-Gaster zrobi swój plan. W sensie wcieli go w życie. Czy jakby Dream zjadł czarne jabłko, to stałoby się taki sam jak Nightmare? Polecam ci wpisać Shattered Dream w Google Grafikę. Jaką postać z Underverse najbardziej lubisz, a którą nienawidzisz? Najbardziej lubię Crossa, a najbardziej nienawidzę... Nie, nie mam postaci, której nienawidzę, ale tak najmniej lubię, to bym powiedział właśnie szczerze, że Corfrisk. Czy możliwe, że Inko Fresh będzie w odcinkach Underverse? To nie jest po pierwsze Inko Fresh, tylko Fresh Ink, a po drugie tak, będzie, już była zapowiedź oraz Jackie sama to potwierdziła, że będzie on w Underverse. Czy zauważyłeś to, że Fresh ma inny kształt głowy od innych? Tak, ponieważ Fresh jest takim dziwnym Sansem, to jest... Nie wiem, mam wrażenie, że ten pasożyt jeszcze zmienia jego ciało, ale to jest po prostu dziwne. Pytania od Demon Dog. Jaki jest twój ulubiony ship z całego Undertale Multiversum? Soriel. Jedyny w miarę dobry. Co prawda ludzie shipujący to i tak idą za daleko z tym, ale to jest jedyny normalny, który nie posiada miliona fanfików oraz czego innego. A typy shipów Sans X Sans to już w ogóle tam nie ma o czym mówić, to coś nie powinno istnieć. W jakich fandomach oprócz Undertale'a jesteś? Jestem w fandomie Wodogrzmotów Małych, The Owl House, Stevena Universa, JoJo, w czego jestem jeszcze w fandomie? To chyba tyle, ale możliwe, że coś jeszcze, ale szczerze sam nie pamiętam. <laughs> Jaki jest twój ulubiony typ historii, w sensie na przykład romans, komedia, dramat? Jak na moje dobra komedia połączona z najlepiej filmem animowanym. Ja preferuję bardziej filmy animowane niż filmy aktorskie, a jeżeli ktoś ma dobry pomysł oraz ogólnie wykonanie bardzo sobie cenię, dzięki czemu na przykład moim ulubionym filmem animowanym jest Spider-Man Uniwersum, który jest śmieszny i dobrze zrobiony.
Oraz nie widzę z nim niczego, co byłoby złe. Z bohaterem można się dobrze utożsamić, a sama historia nie ma żadnych dziur w fabule. Wszystko zgadza się tak bardzo, jak powinno. Umiesz rysować? Rysować nie, ale umiem bardzo dobrze przerysowywać. W momencie, w którym to nagrywam, chociaż w sumie wy to widzicie i tak ten sam dzień. Właśnie ma mi przyjść tablet graficzny. Będę tak hobbystycznie sobie kupiłem, będę sobie coś tam rysować, może zrobić reanimation jakiejś sceny Underverse, może coś tego. Zobaczymy w każdym razie. Czy ogólnie masz jakiś szczególny talent? Nie, właśnie nie za bardzo posiadam jakikolwiek talent. Ewentualnie przyswajanie języków mi bardzo dobrze idzie, znaczy języka. Umiem angielski bardzo dobrze, a tak poza tym to... Znaczy zależy, bo gdybym niemiecki praktykował i używał go normalnie i kontaktował się z ludźmi, którzy mówią po tym języku, to najpewniej też bym coś tam więcej tego, ale jako że nie chcieli nas tego uczyć, a angielski jest bardziej przydatny w życiu, to znam tylko angielski. Czy wiesz, jak bardzo mi pomogłeś w zrozumieniu fabuły Underverse? Podejrzewam, że bardzo. Kawę, herbatę, kakao. Wszystkie z powyższych. Lubisz czytać? Jak tak, to co? Nie, nie lubię czytać. Jestem akurat przeciwnikiem czytania. Czy w ogóle czujesz się na siłach, by odpowiadać na moje pytania? Ty mi powiedz. Jak rozpoczęła się twoja historia z Undertale'em? No, tak jak już mówiłem, Eleven. Jak zaczęła się twoja historia z Undertale Multiverse? Też mówiłem, też zaczęła się od fandomu Stevena Universe'a. Co myślisz o Inku, Errorze, Dreamie i Nightmare'ze? No, co mam o nich myśleć? No, są po prostu dobrymi postaciami. Dobry pomysł, dobre wykonanie i fandom je pokochał. Lubisz kitełki? Tak, mam kota Klemensa u taty, co prawda nie mogę nagrać jego... Nie mogę go nagrać, ponieważ często nie ma go w domu, poza tym nie jestem teraz u taty, więc ciężko będzie mi go nagrać, ale jeżeli będziecie naprawdę chcieli, to jak będę, no to nagram telefonem i coś wstawię do odcinka. Jeżeli dostałbym broń od osoby, która mnie do tego zmusza, to użyłbym tej broni na tej osobie, która mnie zmusza. Jakbyś się zachował, gdybyś został porwany? Nie mam pojęcia, najpewniej po prostu siedziałbym no po prostu nic bym nie robił. Robiłbym to, co by mi kazali. Jesteś w związku? Nie, nie jestem i na chwilę obecną nie planuję być. Jak już o tym mowa, to tak dla pewności, jakiej jesteś orientacji i tożsamości. Orientacji jestem, no, hetero, a tożsamości to w sumie nawet nie wiem, czym jest tożsamość seksualna, więc nie wiem. Czy czujesz się nieswojo z dwoma poprzednimi pytaniami? Jak tak, to przepraszam. Powiedzmy, że tak, ale to nie jest też coś, czym jakby nie mógłbym się podzielić z widzami. W końcu Q&A jest po to, żebyście poznali mnie lepiej. I w zasadzie, no i tak i nie. Jakie jest twoje ulubione jedzenie? Moje ulubione jedzenie, ale w sensie chodzi o typ jedzenia, czy...
Czy o jedzenie jako potrawę? Jeżeli chodzi o potrawę, to powiedziałbym, że potrawka z kurczaka. Czy wiesz, kim jestem? Bo ja chyba już nie. No, trochę niezbyt. A kim ty jesteś? Ja jestem osobą. Pytanie od Chlebomisia. Czy Xgaster kupi sobie nogi? Wątpię. Frisk pyta, o co chodzi z fazą 1 i 2, bo jestem głupia i nie rozumiem. To są po prostu części ich planów. Planu Inka i Xgastera. Pierwsza faza to była zrobienie idealnej linii czasu X-Tail. Druga faza to było to, co widzieliśmy w Underverse w pierwszym sezonie, a trzecia faza rozpoczęła się, znaczy albo się rozpoczęła, albo się rozpocznie w przyszłych odcinkach. Marcel Napierala pyta. Ja mam pytanie, co sądzisz o Glitchtail? Glitchtail? No co wam sądzić? No jest dobre po prostu. To, że nagrywam Underverse, nie znaczy, że nie lubię Glitchtail, no ludzie. Xfrisk ty pyta. Mam pytanie, czemu Xgaster bawił się swoją linią czasu, a Ink mu pomagał? Bo Ink był zdesperowany, żeby utrzymywać jak najwięcej uniwersów przy życiu, pomimo tego, że nie powinien tego robić i jako pierwszy złamał ich rozejm, robiąc to, ale bo miał nie pomagać twórcom tworzyć nowych AU, ale... A Xgaster bawił się tą linią czasową, ponieważ właśnie wpadł na pomysł tego, co widzimy w Underverse. Furek pyta, czy na Discordzie będą ekskluzywne odcinki? Chodzi, że wstawione na niepubliczny link na Discorda tylko wysyłasz. Nie. I kiedy Xgaster kupi nogi? Nie wiem, spytaj się go. Sharkpok pyta, co sądzisz o Glitchtail? No szkurwa, kolejny pytanie. Sądzisz, że zobaczymy jeszcze Xgastera posiadającego nogi? Możliwe. Powoli je sobie regeneruje, niby, więc... Możliwe, możliwe. Kosman pyta, czy światło w lodówce gaśnie? Gaśnie. Katarzyna Maternowska pyta, wolisz design Dreama czy Night... A, design! Design! No nie tak się pisze design, ale okej. Wolisz design Dreama czy Nightmare'a, zanim stał się taki jak teraz? Zależy. Ogólnie zależy od designu Dreama, czy ten z Underverse sezonu pierwszego, czy ten z Underverse sezonu drugiego. Z sezonu pierwszego nie podoba mi się w ogóle, on wygląda jak dziecko pięcioletnie, mimo tego, że ma około 300 lat chyba, jak pamiętam, czy 500, nie pamiętam już. A Nightmare miał spoko design, ale ogólnie to jako ośmiornica też wygląda spoko. Ale jeżeli miałbym wybierać pomiędzy tym normalnym Nightmare'a, a tym Dreamem, tym dzieckiem, to wybrałbym Nightmare'a tego przed tym.
Przed zjedzeniem jabłka. Złoty Ninja.pl pyta, ile masz lat? Mam 13 lat. Kiedy Underverse? Nie wiem, nie wiem, nie mnie pytać, ale Underverse pod takim względem, że mam zrobić dubbing czy co, czy po prostu Underverse to jest główny content tego kanału, więc ciężko pytać się mnie, kiedy Underverse. O, pytanie. Kiedy jakiś dub? Nie wiem, jeżeli jesteś tutaj na tym kanale tylko po dubbingi, to muszę cię zaskoczyć, że nie jest to mój główny content. Pytanie od Rempula. Czy kiedykolwiek zobaczymy zwykłego Gastera w Underverse? Już pojawił się w Ownersach. Owners to jest prolog do drugiego sezonu, który stawia trochę sytuację pomiędzy Sansem a Frisk. Dlatego też oni mają taką relację. XYouTube pyta, czy będzie live z Minecrafta i czy będzie drugi kanał gamingowy? Nie i nie. Oskar Buczkowski pyta, kiedy założysz OnlyFans? Nie założę. PH Judyta pyta, kiedy Underverse? Judyta, nie, Judyta, we've been through this. Nie rób tego, jakby. Karton pyta, jak poznałeś Undertale? Undertale poznałem, już mówiłem, no. Psychogil pyta, ulubione jedzenie? Potrawka z kurczaka. Znienawidzony owoc? Powiedziałbym, że śliwka. Przedmiot szkolny, na który plujesz? Powiedziałbym szczerze, że niemiecki bądź też chemia. Nie wyrzucisz mojej paczki? No nie, nie wyrzucę. Nikodem pyta, kiedy Underverse? Stop posting about Among Us! Kiedy duby? Nikodem, akurat ty powinieneś wiedzieć, że dubbingi są może nie tyle co okazjonalnie, co wtedy, kiedy nie mogę nagrywać albo nie mam pomysłu na film, więc. Co planujesz dawać na kanał? Wszystko związane z Underverse. Ile masz lat? 13 mam lat, chociaż ty powinieneś to akurat wiedzieć, więc nie sądzę. No. I to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli odcinek by się wam spodobał, to bardzo mnie to cieszy. Pomysły na specjal na 300 subskrypcji możecie zostawiać w komentarzach pod tym filmem. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wszystkie pytania i że wszyscy, co je zadali, są zadowoleni. Jeżeli będzie kolejne Q&A, mam prośbę, żebyście nie powtarzali pytań innych osób, oraz nie powtarzali pytań z poprzednich Q&A, na przykład ile masz lat, ponieważ robi się to męczące, bo ja staram się odpowiedzieć na każde pytanie, ale wy marnujecie swoją szansę, zadając mi takie pytanie. Więc no, ja się z wami żegnam, niech determinacja was wypełnia i do następnego razu. Pa pa!